Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w miejscowości Kurzelów. Uczestniczymy dzisiaj w odbiorze, w otwarciu inwestycji, co prawda niewidocznej, bo to infrastruktura podziemna, mam na myśli sieć kanalizacyjną, która powstała w tej miejscowości. Wcześniej odbieraliśmy kanalizację w Koniecznie. I tak podsumowując, dzięki funduszowi rządowemu, Rządowy Fundusz Inwestycji Strategicznych, udało się zrealizować inwestycje w postaci budowy kanalizacji sanitarnej w miejscowościach Konieczno, gdzie powstało 67 przyłączy o łącznej długości w Koniecznie kilometr 800 i tym samym kilometr 800 kanalizacji powstało w miejscowości Kurzelów, gdzie mieszkańcy będą mogli się przyłączyć do 52 przyłączy. Cała wartość inwestycji to 4 miliony 300 tysięcy złotych, z czego 2 miliony pochodziło ze wspomnianego funduszu. Pragnę tutaj gorąco podziękować wszystkim, którzy wspierali tę inwestycję. Pamiętamy, wbijaliśmy, panie pośle, łopatę. Pragnę gorąco podziękować za wsparcie tego przedsięwzięcia. Wykonawcy, który sprawnie, bezkolizyjnie, można powiedzieć, wykonał tę inwestycję w trudnym terenie, bo tak trzeba nazwać tę inwestycję. Szanowni Państwo, wydaje mi się, że naturalność biegu zadań jest oczywista. Powstała kanalizacja, powstała droga. Tym samym w Koniecznie powstała kanalizacja i wierzymy głęboko w to, że teraz jest czas na realizację zadania w postaci przebudowy drogi powiatowej, o co gorąco tego miejsca pragniemy zaapelować. Wierzymy również w to, że mieszkańcy będą korzystać, a tym samym przyłączać się do tej kanalizacji, która jest już dostępna, a tym samym chcę napomnieć, że dzięki działaniom w ostatnich latach w miejscowości Konieczno można powiedzieć, że zbliżamy się do 100% skanalizowania tej miejscowości, miejscowość Kurzelów 65% i również wierzę głęboko w to, że dalsze działania będą podejmowane w kierunku, aby pozostałe miejscowości, a tym samym Kurzelów, posiadały kanalizację sanitarną. Dziękuję uprzejmie.
Szanowni Państwo, ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że cieszę się niezmiernie, że tutaj gmina tak sprawnie wykorzystała środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, ale pamiętajmy o jednym, że te środki to 2 miliony złotych, natomiast gmina dołożyła 2 miliony 300 tysięcy złotych i tutaj ukłony oczywiście dla samorządowców, że podjęli właśnie taką decyzję, a przecież wszystko to, co robimy, bez względu na to, czy to jest droga, czy woda, czy kanalizacja, przyłącza, robimy z myślą o państwu i wierzę, że kolejne inwestycje wspólne, czyli ze środków administracji rządowej i samorządowej, tak naprawdę przed nami. Gratuluję mieszkańcom, gratuluję samorządowi.
Dziękuję, panie pośle.
Szanowni Państwo, dwa słowa może jako mieszkaniec Kurzelowa chciałbym tu podziękować Panu posłowi, panu burmistrzowi, panu dyrektorowi, wykonawcy za sprawne wykonanie tej kanalizacji. Bardzo się cieszymy, była ona bardzo potrzebna, dlatego gdyż parę lat nic się tu nie działo w tym zakresie, ale ruszyło i wierzymy głęboko i mamy taką nadzieję, że dalej będzie to szło i w tym roku doczekają się kolejne dwie ulice, kolejnej kanalizacji, o co gorąco prosimy. Dziękuję bardzo.
Ja chciałbym podziękować w imieniu mieszkańców Konieczna, panu posłowi, panu burmistrzowi, Radzie za to, że udało nam się zrealizować. Konieczno mamy praktycznie za tej kadencji burmistrza i mojej. Mamy praktycznie skanalizowane w 90 paru procentach. Także możemy się już przyłączać. Jeszcze raz dziękuję w imieniu swoim mieszkańców. I mogą się już mieszkańcy przyłączać po prostu do sieci.
Do sieci. W ramach przedmiotowego zadania, jak tutaj pan burmistrz wspomniał, na ulicy Wojska Polskiego oraz na ulicy Armii Krajowej w Kurzelowie została wykonana kanalizacja sanitarna o długości ponad 1800 metrów bieżących. Tutaj w miejscowości Kurzelów zostały wykonane 52 przyłącza do posesji. Również warte wspomnienia jest to, że została wybudowana pompownia podziemna ścieków, która będzie całodobowo monitorowana, co na pewno usprawni pracę służb, które odpowiadają za aspekty techniczne tych urządzeń. Ja ze swojej strony bardzo gorąco chciałbym zachęcić wszystkich mieszkańców ulicy Wojska Polskiego, jak również ulicy Armii Krajowej, jak również miejscowości Konieczno do przyłączania się do kanalizacji sanitarnej na nowo powstałych sieciach. Myślę, że to usprawni przede wszystkim i zachęci nie tylko mieszkańców, ale i usprawni działanie służb tutaj i poprzez to, że mieszkańcy przyłączą się do tych sieci, będzie na pewno taniej, wygodniej i po to robimy te sieci jako samorząd, jako spółka, aby każdy miał możliwość przyłączania się do nich i korzystania.